Witamy na naszym kanale. Dzisiaj pomodlimy się modlitwą opartą na Księdze Jeremiasza 29:19, która przypomina nam słowa Pana. Albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o utrapieniu, i o tym, aby wam dać to, czego pragniecie, a nie to, co złe, aby wam dać, abyście byli zbawieni. Pomyślność i nie wyrządzać ci krzywdy, plany, aby cię błogosławić i nie wyrządzać ci krzywdy. Dać im nadzieję i przyszłość. To szczególny czas, aby odnowić swoją wiarę, napełnić swoje serce nadzieją i ufnością w doskonałe plany Boga dla twojego życia. Panie, nasz Boże, ukochany Ojcze i Stworzycielu wszystkiego, zwracamy się do Ciebie w tym momencie z pokornymi i wdzięcznymi sercami. Jesteśmy wdzięczni, Panie, ponieważ Twoje słowo zapewnia nas, że masz plany wobec każdego z nas. Plany na dobrobyt, nadzieję i świetlaną przyszłość. Ojcze, często czujemy się zniechęceni okolicznościami życiowymi. Są dni, kiedy trudno nam patrzeć dalej niż na problemy, które nas otaczają. Ale dzisiaj, Panie, trzymamy się mocno Twojej obietnicy z Księgi Jeremiasza 29:9-11. Wybieramy zaufanie, że Twoja wizja naszego życia jest większa i doskonalsza niż cokolwiek, co możemy sobie wyobrazić. Kochany Boże, powierzamy wszystkie nasze plany, marzenia i troski Twoim dłoniom. Wiemy, że tylko Pan zna początek, środek i koniec wszystkich rzeczy. Dlatego prosimy Cię, prowadź nas według Twojej woli. Wyprostuj nasze ścieżki i otwórz drzwi, z których wyjścia nie ma. Ojcze, pomóż nam zachować cierpliwość w oczekiwaniu na wypełnienie się Twoich planów. Naucz nas czekać z wiarą, wiedząc, że czas Pana jest doskonały. Nawet jeśli nie rozumiemy, dlaczego mamy trudności, chcemy pamiętać, że Ty przygotowujesz nas do czegoś większego i lepszego. Panie, odnów naszą nadzieję, daj nam siłę, abyśmy wierzyli, że nawet pośród burz Pan działa dla naszego dobra. Niech Twój pokój zagości w naszych sercach, pokój przewyższający wszelkie pojmowanie i dodający nam sił, abyśmy mogli dalej kroczyć naprzód z ufnością. Ojcze Niebieski, chcemy Cię wychwalać, bo jesteś Bogiem miłości i troski. Nie stworzyłeś nas przez przypadek, lecz w konkretnym celu. Pomóż nam dostrzec wartość naszego życia i zrozumieć, że każde wyzwanie, z którym się mierzymy, jest częścią Twojego planu, który ma na celu nas ukształtować i zbliżyć do Ciebie.
Boże, wiemy, że Twoje myśli są wyższe od naszych myśli i że Twoje drogi są wyższe od naszych dróg. Dlatego chcemy całkowicie oddać się Tobie. Usuń z nas wszelki niepokój, wątpliwości lub strach i napełnij nasze serca pewnością, że jesteśmy bezpieczni w Twoich rękach. Panie, modlimy się także za tych wokół nas, którzy czują się zniechęceni i pozbawieni nadziei. Użyj nas jako narzędzi, które przyniosą Twoje światło i Twoje słowo tym ludziom. Obyśmy byli żywymi świadkami tego, że z Panem zawsze jest nadzieja i obiecująca przyszłość. Dziękujemy Ci, Ojcze, za Twoją wierność i Twoją obecność w naszym życiu. Dziękujemy, ponieważ wiemy, że Pan nigdy nas nie opuści i że we wszystkim działa dla naszego dobra. Oświadczamy dziś, że ufamy Ci całkowicie i poddajemy się Twojemu doskonałemu planowi. Dziękujemy wszystkim, którzy śledzili nasze poczynania aż do tej pory, że jesteście częścią tej chwili wiary i refleksji. Niech ta modlitwa przyniesie pokój Twojemu sercu i odnowi Twoją ufność w Boże plany wobec Twojego życia. Nie zapomnij polubić tego filmu, udostępnij go tym, którzy potrzebują słowa nadziei i zasubskrybuj kanał, aby śledzić nasze codzienne modlitwy. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Amen.